Nagrywać.
W butach, kurwa, kurwa, patyki będą cztery nogi pokaleczył. W butach? W skarpetach, kurwa. Ja na skarpetach. Normalnie w skarpetach, tych, o.
Mogę nagrywać no cztery minuty, a już
Nagrę?
No wartko!
nagrywam.
Ja, dobra, jak chcesz to mocno, no chuj.
Pośpiesz się.
Czy tam Gibko.
Rupek tak, szkoda skarpet. Ja się tam wpierdolę, jak tam jakiś... Kurwa, jak Mikoś.
Aaaa, pięknie.
Ja to kurwa. Jaki tytuł to na YouTube?
No jump. No.
Ty nie skoczysz. Wiele zostało.
Co?
Jak się tam obula, to się kurwa zdaje.
czterdzieści sekund nagrywam, zostało cztery minuty.
Dobra. Na bas?
Dej.
Ja byś basowa?
Dej to mu. Nie na bas.
Nie, na bas.
Na szłapy.
No skokaj kurwa dzisio.
Ale kaj!
Tu najlepiej. O kurwa, Tomek!
No warto.
O co się wpierdolnie to...
No dawaj.
Czekaj, bo się tu nie możesz tego wybić.
To gibko.
No dupej kurwa.
Ja pierdolę.
Jedziesz! Kręcisz to?
No.
No dajesz kurwa.
Daj mu opata, niech już kopie, kurwa.
Kopaj kurwa.
A ja to nie lubię, kurwa.
Tam.
Te nogi nagle.
No co mnie czepiesz, ale mi nie bo nie wiesz w gacie.
Kurwa, za żywo kąpieli było.
Teraz ty, nowy.
Czy nie taki głupi, kurwa, żeby tam skokać do takiego barasu?
Ja, ale fajnie.
Leć tam! Kurwa, nie! Ale gdzie podatny na wszystko. Ale jak się to ruszyło ta woda? Po, po tym tak, oto ziemia jak się ruszyło.
No bo ona się usiednie. To ja co zjebę na kasie, ale nie wyda tego rydnia całe. O, to ja na twardym.
No to, to co mu zjebać?
Nie wiem, ja chciałem jutro jechać po to.
Kaj.
Bo ta X T.
Kaj.
Nie wiem kaj ona je.
Ja też nie wiem.
Kurwa, śliski to.
On też nie wie, kurwa.
Czekaj.
To co, on kupuje motor, nie K E?
No.
Dobra, kończę.
No, koniec.